Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym uważnym poranku z Polskim Instytutem Mindfulness. Jak wiecie, spotykamy się cyklicznie co środę o godzinie siódmej rano i każdy z nauczycieli, którzy pracują w Polskim Instytucie Mindfulness, prowadzi dla Was poranną praktykę. Właściwie sam też jest w tej praktyce. Ja się nazywam Tomasz Świta i dziś prowadzę dla Was medytację oddechu. Medytację obserwacji oddechu, która pozwala nam, pozwala mi też, dlatego chcę Wam ją zaproponować o poranku, osadzić się, sprawdzić, jak ja się w ogóle mam z poziomu ciała, z poziomu moich myśli, emocji, trochę złapać taki wgląd, z czym ja zaczynam ten dzień. I też e, witając Was e, właśnie dziś rano, chciałem Was zapytać o to, jeżeli chcecie się podzielić w komentarzu, z czym Wy właściwie dzisiaj dzień zaczynacie. Można to sprawdzić w takich trzech obszarach: w ciele, w myślach i w emocjach. Z czym ja teraz jestem? Co jest takie bardzo we mnie, być może żywe, być może takie, z którym łatwo mi złapać kontakt. To nie zawsze jest coś przyjemnego. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam serdecznie do tego, aby napisać w komentarzu, z czym zaczynasz ten dzisiejszy dzień. I już za chwilę przejdziemy do praktyki. Widzę, że już coraz więcej osób się pojawia. Witam Was bardzo serdecznie. I już przygotujcie sobie powoli miejsce, w którym chcecie praktykować przez te najbliższe dwadzieścia kilka minut. Dobrze, w takim razie zapraszam Was serdecznie do praktyki. Ona potrwa dwadzieścia trzy minuty, tak żebyśmy jeszcze mieli pięć minut na chwilkę rozmowy i mogli o siódmej trzydzieści zakończyć i udać się do naszych codziennych spraw. Zapraszam do praktyki. Osadź się w pozycji. Dostosuj tą pozycję w taki sposób, aby dawała Ci ona komfort, była swobodna, taka, w której możesz spędzić w komfortowy sposób najbliższe dwadzieścia kilka minut.
Jeśli siedzisz, to delikatnie wyprostuj kręgosłup, szyję. Jeśli czujesz się z tym bezpiecznie, to zamknij oczy. Jeśli zdecydujesz, aby przyjąć inną pozycję, na przykład się położyć, to też jest ok. Sprawdź, czego twoje ciało teraz potrzebuje. Ten moment wejścia w pozycję już też jest praktyką uważności, takim sprawdzeniem właśnie na poziomie ciała, na poziomie mojego nastawienia, czy dzisiaj chcę siedzieć w takiej ugruntowanej, godnej pozycji, czy być może potrzebuję się położyć. To też jest ok. I gdy już masz pozycję, to sprawdź teraz, czy jakoś automatycznie nie spinasz różnych części ciała. Często to jest twarz, zaciskanie oczu, ust, szczęk. Może unosisz barki, dociskasz łokcie do tułowia, spinasz brzuch. Jeśli identyfikujesz takie napięcia i jeśli to dla ciebie dostępne jest teraz, to możesz z kolejnym wydechem puścić to. Na tyle, na ile możliwe. A teraz skieruj uwagę w te miejsca w ciele, w których czujesz wyraźny kontakt z podłożem. To mogą być pośladki, może nogi, może plecy i głowa, jeśli leżysz lub opierasz się o coś. Może kontakt twoich dłoni z twoim ciałem. Wejdź w to doznanie fizyczne, tak aby powoli, powoli wniknąć w doświadczanie, wyjść troszeczkę z tego myślenia, analizowania. Pozwolić ciału po prostu poczuć. Może zgniatanie, może ciepło, może jakieś wibracje, pulsowanie. Cokolwiek to jest, po prostu to zauważ.
I gdy już masz pozycję, gdy rozpoczął się kontakt z ciałem, coraz głębiej wnikasz w bieżącą chwilę, to proszę Cię jeszcze, abyś zostawiła, abyś zostawił wszystkie sprawy, które dzisiaj Cię czekają. Jakieś myśli o zadaniach, jakichś projektach, sprawach do załatwienia. Po prostu odłóż to na te kilkanaście minut. Niech to sobie poczeka. A Ty sprowadź swój umysł z tych wycieczek w przyszłość, w jakieś inne miejsca, do tego miejsca, gdzie teraz jest Twoje ciało, tutaj i teraz, aby zagłębić się w praktykę, poszerzyć swoją świadomość, być może się wyregulować, nabrać energii na dzisiejszy dzień. Pozwól sobie na to. I dopiero teraz, po tych przygotowawczych pracach, uświadom sobie oddech. Poczuj, jak Twoje ciało unosi się, rozszerza, gdy wdychasz powietrze. Jak opada, delikatnie się kurczy, gdy powietrze wydychasz. Jeśli potrzebujesz wyraźniej poczuć przepływ powietrza, to możesz na początku wziąć kilka takich kontrolowanych, głębokich wdechów, zrobić kilka dłuższych wydechów. Czujesz wtedy wyraźnie przepływ powietrza i też to, że kontrolujesz oddech. I po chwili, gdy będziesz gotowa, gotowy, puść oddech swobodnie.
Niech on płynie w swoim tempie. Sam się reguluje. Naprawdę niczego nie musisz w nim zmieniać, pogłębiać, wydłużać. Obserwacja oddechu takiego, jaki jest, jest elementem praktyki uważności. Takie jest twoje doświadczenie oddechu teraz, w tej chwili. Okej. Bądź z oddechem. To całkowicie naturalne, że co jakiś czas pojawią się doświadczenia, które odciągają uwagę od obiektu skupienia, od oddechu. Gdy to zauważysz, że pojawiła się jakaś myśl o przyszłości, o przeszłości, może jakiś dźwięk przyciągnął twoją uwagę, albo doznanie z jakiejś innej części ciała, to możesz się do tego uśmiechnąć i po prostu objąć to świadomością. Okej, tak mam, właśnie pojawiła się myśl. I bardzo spokojnie, w równowadze i takiej życzliwości zawróć uwagę do oddechu. Pamiętaj proszę, że ten moment to jest bardzo ważny moment świadomości. Dzięki temu właśnie możesz zawrócić, a to jest naturalne, że umysł ciągle produkuje myśli, coś odciąga naszą uwagę. To jest też część medytacji.
Więc spokojnie, konsekwentnie wracaj do oddechu. Wracaj do bieżącej chwili. Pamiętaj proszę, że czasem umysł jest bardzo pobudzony, nawet o poranku. Jego uspokojenie wymaga po prostu trochę czasu. Najszybszym na to sposobem jest po prostu cierpliwa obserwacja. Spokojna i życzliwa, więc daj sobie ten czas. Niczego nie przyspieszaj. Nie zmieniaj. Bądź z oddechem.
Gdzie jest teraz twój umysł? Sprawdź to. Czy tutaj z oddechem, gdzie twoje ciało, czy gdzieś poleciał w inny czas, w inne miejsce? Jeśli tak, okej, oddech masz cały czas przy sobie. Po prostu zawróć.
A teraz spróbuj wniknąć w oddech jakby głębiej i zauważyć moment, w którym zaczyna się wdech. Bądź z tym wdechem, gdy rozwija się. Zauważ moment, w którym kończy się wdech. Jest taka króciutka pauza między wdechem a wydechem. Ciało na moment się zatrzymuje. Rozpoczyna się wydech. Kończy się wydech. I wyraźnie możesz zauważyć początek kolejnego wdechu. Wejdź w oddech jakby głębiej. Jeden oddech jak jedna chwila. Chwila za chwilą, oddech za oddechem. Jesteś w świadomości.
I zbliżając się do końca tej praktyki, rozszerz jeszcze uwagę na całe ciało. Poczuj ciało od czubka głowy aż po palce u stóp. Jeśli zauważysz, że pojawiły się znów jakieś automatyczne napięcia, to puść je swobodnie. Sprawdź, jak się teraz masz pod koniec tej praktyki. Jakie doznania pojawiają się w ciele. Co ci się myśli? Może też odczuwasz jakieś emocje, uczucia. I powoli ta praktyka dobiega końca. Za chwilę usłyszysz dźwięk misy. I gdy on wybrzmi, to w swoim tempie, tak jak ci ciało podpowiada, przeciągnij się, otwórz oczy, powoli wyjdź z tej praktyki. Ale zanim jeszcze misa wybrzmi, to zachęcam cię do tego, żeby sobie podziękować za to, że dedykowałaś sobie, że dedykowałeś sobie te kilkanaście minut w dzisiejszym poranku, aby pobyć ze sobą, aby o siebie zadbać. Jeśli masz w sobie przestrzeń na to, to podziękuj sobie teraz.
Bardzo serdecznie dziękuję Wam za wspólną praktykę. Nic tak dobrze nie wprowadza mnie w dzień, gdy rozpoczynam go od ruchu i właśnie od medytacji oddechu. To jest też taka moja poranna rutyna. Być może kolejnym razem zaproszę też Was do tego, żebyśmy rozpoczęli od dawki uważnego ruchu, a potem zobaczyli, spróbowali, jak jest nam z oddechem, gdy najpierw się poruszamy. No i napiszcie proszę, jak się macie teraz, jak doświadczyliście tej praktyki, z czym teraz wchodzicie w tą dalszą część dnia. Jeśli macie ochotę się tym podzielić, to serdecznie zapraszam do skomentowania. Aneta pisze, dzięki. Super praktyka. Cieszę się, że tak mogłaś jej doświadczyć. Karina, dziękuję za praktykę. Dzięki, Karino. Czujesz się zrelaksowana. Okay. No to ta obserwacja oddechu ma to do siebie, że potrafi nas wyciszyć, aczkolwiek czasami możemy też spotkać tam coś niewygodnego i warto o tym pamiętać, że w mindfulness też chodzi o to, żeby zauważać wszystko, co się wydarzy. Pamiętajcie też proszę o tym. No dobrze, powoli będziemy się zbliżać do końca naszego spotkania. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję. Życzę Wam dobrego dnia, takiego w równowadze. Tego sobie dzisiaj życzę i, i, i Wam również, żeby on był w równowadze. Może będzie dużo zadań, może mało, może dużo doświadczeń, może mniej, może więcej działania, może więcej spokoju, ale żeby to wszystko było w równowadze. Irka, wdzięczność za tę chwilę. Ja również jestem bardzo wdzięczny, że mogłem tu się z Wami spotkać. I tak kończąc, chcę Was też zaprosić na, na kursy, na grupy medytacyjne, które prowadzę i we Wrocławiu, i online. Zamieszczę tutaj w komentarzu też link do mojej strony. Jeśli chcielibyście się w jakiś sposób ze mną spotkać też poza uważnymi porankami, to zapraszam serdecznie. A za tydzień zapraszam na kolejny uważny poranek z Polskim Instytutem Mindfulness, jak zwykle w środę o siódmej.
spotkacie się z moim kolegą lub koleżanką z Instytutu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Dobrego dnia. Do widzenia.